Chwaliłeś się, że wszystko potrafisz, ja pierdolę, teraz tak tracisz właśnie swoich braci, powiedz, dlaczego tak tracisz. Powiem ci jedynie, bo okazałeś się być wielkim skurwysynem, tak, teraz synem, tak. Nie wiadomo, brat, właśnie czego ty się okazałeś, czego mogłem się spodziewać, właśnie tak, teraz patrzysz właśnie tutaj za krat, ja pierdolę, tak. Wyglądało tak, właśnie wyglądało tutaj, właśnie cię zaśmiało, właśnie tutaj miałeś iść, ja pierdolę, się wydawało cały czas, tak, właśnie tutaj śmiało miałeś iść, tak, mogłeś właśnie tutaj śmiało iść, ja pierdolę, tak, teraz przez ten właśnie świat patrzysz właśnie tak za krat. Ja pierdolę teraz rany, ja pierdolę, pozostałeś właśnie tutaj skazany, ja pierdolę, masz tutaj właśnie w rodzinie rany, ja pierdolę, tak kazałeś, na chuj ci to było, ja pierdolę, teraz weź wyjaśnij mi, kolego, dlaczego tak było, dlaczego postąpiłeś, ja pierdolę, sam w siebie chyba, ziomek, zwątpiłeś. Ja pierdolę, tak, ja ci tutaj kibicowałem, ale co kurwa właśnie czego się obawiałem, że spierdolisz tutaj właśnie twoją psychikę. Ja pierdolę, tak, tak, bo ty zawsze miałeś weekend za plecami, tak, kurwa chodziłeś i ćpałeś. Właśnie tak, co ty kurwa, ziomek, pokazałeś, co ty kurwa pierdoliłeś właśnie kurczę na mój temat, ja pierdolę, weź się ogarnij i skończ ten temat, ja pierdolę, bo nie chce mi się właśnie tutaj otwierać właśnie japy na ciebie, ja pierdolę, tak, ciebie to ja kurwa widziałem, może w TVN-ie, tak, ja pierdolę, sorry brat, pomyliłem się, tak. W TVN nie byłeś, ja pierdolę, tak, teleturniej właśnie wystąpiłeś, teleturnieju, tak, teraz patrzysz za krat, ja pierdolę, tak, właśnie ciebie tu brat, właśnie tutaj szkoda, tak, ja pierdolę, mogłeś sobie życie właśnie poukładać i właśnie w twoją stronę właśnie tak poukładać, mogłeś i w prawdziwą stronę, ale tak, właśnie tak, pokazałeś charakter, pokazałeś ten charakter, właśnie tak pokazałeś, ja pierdolę, ten charakter właśnie tutaj pokazałeś. Tak spodziewałeś się właśnie tych oklasków, ale sorry, wybacz mi, ale nie będzie jednak. Weź, kończę chyba na ten twój kurwa dylemat, ja pierdolę, tak, kończę właśnie ten twój dylemat, bo na koncie masz tutaj właśnie puste zera, ja pierdolę, tak, to będzie właśnie ta afera.